Myślę, że Polska jest w stanie stworzyć wiele dobrych produktów w przyszłości. Przykładem są właśnie produkty, technologie, które nagradzamy w ramach Polskiego Produktu Przyszłości, konkursu organizowanego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Wiele z tych produktów to są naprawdę innowacyjne produkty, technologie, które też w przyszłości osiągną czy osiągają, te w przeszłości nagrodzone osiągają sukcesy na rynkach międzynarodowych.
Czy coś pani konkretnie się podoba w tych produktach?
Ja bardzo się cieszę i to jest bardzo, bardzo ważne, że wiele tych produktów czy technologii to są wyroby, które służą poprawianiu czy załatwianiu pewnych problemów, na przykład z zakresu medycyny, zdrowia. Mam bardzo wiele nagrodzonych tego rodzaju właśnie technologii, produktów z zakresu właśnie medycyny czy farmacji, jak na przykład te związane z leczeniem czy wykrywaniem raka. Staramy się również po konkursie naszych nagrodzonych, naszych laureatów wspierać na rynkach międzynarodowych. Zabieramy ich na misje, na targi i promujemy na całym świecie.